Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. Jest ostatni. To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Na stanowisku, a teraz? Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
No to mamy jeden do zera. I teraz uderza. Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Mikael Ishak. Strata teraz. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
W ostatnich meczach pokazał taką formę, że wydaje się pewniakiem do pobicia rekordów strzeleckich. Drybling, strzały, ten gość ma wszystko. Jedyne, co można zrobić, to nie dać mu powąchać piłki.
Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Tracą piłkę. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Nie udało się oddalić zagrożenia. Czy to będzie dobry strzał? I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Ale podanie przejęte. Uwaga, padła bramka w innym spotkaniu. Oddajemy głos do studia.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Lecha Poznań. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mija dwudziesta trzecia minuta meczu.
Piękne dzięki za meldunek.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. I co teraz? Obrona, ale piłka w grze. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Przed nami druga połowa spotkania. Tym razem od środka rozpoczyna Górnik Zabrze. Może być groźnie. O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Pozyskanie zawodnika tej klasy i to za ułamek wartości rynkowej to wyjątkowa okazja.
Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Z tego może coś być? Groźnie, może strzelać. Nadal coś z tego może być. Zabrzanie wznowią rzutem z autu. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka.
Dobre przerwanie akcji rywala. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. I doskonała okazja! Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Tak się powinno stopować ataki rywala. Damian Rasak. Ładne minięcie, może być groźnie. Marc Gual. Mamy gola w innym meczu. Halo Studio.
To kolejne trafienie dla ekipy poznańskiego Lecha. Prowadzą teraz dwa do jednego. Minęła siedemdziesiąta piąta minuta.
Dziękujemy za informację. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Będzie ostateczny cios. Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
dwa do zera. Gramy dalej. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Próbują teraz rozklepać obronę. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła trzy punkty na obcym terenie.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie.
Tej nadziei kibiców poświęcono wiele uwagi. Ma najwięcej. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami. I zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obserwujemy rewanż w jednej ósmej finału Champions League. Drużyna Jagiellonii Białystok kontra Chelsea.
Przed dzisiejszym meczem więcej argumentów mają gospodarze. Wygrali pierwsze spotkanie i to na wyjeździe, ale rywale z pewnością uważają, że oni są zdolni do tego samego, a różnica nie jest przecież duża. Zapowiada się mecz o ogromnej dramaturgii.
Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu, ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
Wykazuje ostatnio świetną formę, notuje średnio ponad bramkę na mecz. Ale popatrzmy, bo mają okazję.
I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Aj, pod presją teraz, pewnie dlatego pudło. Biczakcian. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Nic z tego, nie ma gola.
Nico Williams. Torreira. Stracona piłka. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Ma teraz dobrą okazję. Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Źle Jagiellonia, tracą piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Przewinienie. Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny. Rzut karny to nie jedyna kara, jaką otrzyma zespół. Kolejna rzecz to żółty kartonik za to feralne zagranie.
Srogie konsekwencje ponosi ta ekipa, ale chyba wszyscy dobrze wiedzą, że powód był.
Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Piłka z jedenastu metrów powędrowała do bramki. Na linii bramkowej brak reakcji. Była nadzieja na łatwy łup, jednak nie tym razem. Strzał był skierowany do boku. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
No to mamy jeden do zera. Nico Williams. No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. Pepe. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
I ładnie mija teraz rywala. Kibice wstają z miejsc. Świetnie to blokuje. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
To aż niewiarygodne, że pozyskali tak dobrego zawodnika. Trafiła im się wyjątkowa okazja.
Nico Williams. Z tego może coś być? Ależ interwencja w polu karnym. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Miała być kontra, a tymczasem jest strata. Pepe. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Szeszko musi trafić. Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie. Arsenić. Mocne wejście, ale czyste. Mamy groźną akcję. Teraz będzie niebezpiecznie. I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
To zawsze piękny widok, gdy po bramce piłkarze biegną celebrować wraz z trenerem. Widać świetną atmosferę. Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Strata Jagiellonii. Może coś być z tego podania. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie.
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Pięć minut do końca. Wciąż mamy remis. Uwaga, groźnie! Tak, to jest bramka!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się. Dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Nico Williams. Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Bramka! Doskonale!
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Jest gwizdek końcowy. Cieszą się kibice, bo drużyna gospodarzy przechodzi dalej.
Przyznam, Tomku, że przed tym dwumeczem skazywałem tę ekipę właściwie na pożarcie. Na tym jednak